Czekaj!
O, mama Leona
Nie, nie będę.
Dobra,
woła.
No.
Mama Leona jest tak naprawdę...
Ej, ale najlepsze to, że ja powiem wam jedno, że na farcie miałem te kurwa disco bomby, nie? Na farcie, że <laughs> mi zdropły w ogóle.
Mama Leona...
I jeszcze tam ten siorb w ogóle, nie?
Wojtek, jak myślę o mamie Leona, to mi się przypomina twój sen.
<laughs> Nie.
<laughs>
Nie.
Mówię ci, mama Leona na 100% jest tym, czym ona była w tym śnie.
Sekunda. Jestem.
I nie mówię, że ona była mamą Leona.
O kurwa!
Jestem.
Mama Leona woła Leona, żeby go użyć. Taki cum dump.
Ciumkaj, ciumkać.
Cum dump.
Loczki. Ciumkam loczki.
Futanari in real life.
Nie, ciumkam loczki.
No co to jest gromowa strzelba?
A? Dobra, wafle, jesteś ciumkam loczki, nie?
Mama Leona przychodzi do Leona, mówi: Leon, to samo się nie zrobi, nie?
Lubisz być macany?
Leon, twoja siostra już dzisiaj miała swoją partię, teraz na ciebie czas.
<laughs> W partie.
Ktoś musi się opiekować mamusią.
Mhm, świetnie.
Ej, Janek, Janek! Dawaj zrobimy siły i jebiemy Leona w dwójkę od razu.
Oby to udali Wojtek.
Zajebiemy go.
Dobrze, to daj
Dawaj.
Aha, no spoko, spoko.
Wojtek.
I później tą dwójkę zajebiemy.
Aha, fajnie, że oni się teamują w ogóle na nas, nie?
Leon ma tego.
Co?
No ale to jest...
Ja was chyba zgłaszam do Epic Games, no nie?
No zateamowanie się, rel.
Nie, mleczny mnie zabił, mleczny mnie zabił. Mleczny mnie zabił.
A tu byłeś ty?
Tak.
<laughs> Przepraszam.
Co ty chcesz od mojej szafy, Shanti?
Ja nie wiedział.
Nie! Dobra, zamknij łeb!
Uuuu.
Tak Leon będzie robić, jak mama będzie go używać na swojego cum dumpa.
<laughs> Jakim cudem zostały jeszcze trzy osoby?
<laughs> Na kondona.
Nie, mamo, proszę cię, zniszczysz mnie. You're gonna break me.
You're gonna break me down, baby.
Nie, nie, ale
Baby.
O, Leon.
dosłownie, ja też czytałem tyle razy już te mangi.
Kim Leon się bije?
O.
Leon! Leon, zrób UW.
Wow.
Leon, zrób UW.
Nie.
Czytałem tyle razy już te mangi, że jestem w 100% pewien, co Leon by powiedział. Och, mamo, nie mogę się doczekać.
Mama, zrób UW.
No.
Mamo, uwielbiam być twoim pomagierem.
Do sprzątania.
Mamo, cieszę się, gdy ty się cieszysz.
Nie no, Wojtek.
Ale
To Wojtek Wolińsko to.
czemu ty, Wojtek, zaś buczysz?
Nad tobą!
Czemu ty nie masz nigdy leczenia? Wytłumacz mi tylko.
<laughs> Mamo, mleko jest potrzebne, przepraszam, Wojtek. Czas wydoić, Wojtek.
<laughs> Leona!
<laughs> Nie, to Leon matkę swoją doi. Swoją tylną przyssawką. Co tam, kocie? O, kot do mnie przyszedł. Usłyszał, że Leon i przyszedł się pośmiać. <laughs>
Ja.
Brat brat jest Looney Tunes, brat jest Looney Tunes. Goofy, a bratek.
Brothers.
To święta moje święta z Johnem Sinsem.
O, o, o! Zostaw mnie!
<laughs>
Jesteś taki zły!
Leon!
Aha, nie, spoko. Ile ty miałeś HP?
Leon!
Mało.
Jak ty miałeś... Ja cię obiłem 3 razy z pompy.
Siema, skurwielu! Zrób mi kurwa Leona!
Przecież nie słyszałem, na kucaku szedłeś tutaj!
No ja, no.
Nie.
Opie.
No skąd?
Aha. No nie, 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 jestem... Ja nic nie wam nie zrobiłem nigdy.
<laughs> No nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Leon, Leon, Leon.
Oh, no.
Leon, wiesz, jak ja to zrobiłem? Bo ty się bijesz z tym, nie? Z Jankiem. Ja sobie zrobiłem tak, że podeszłem od tyłu i zacząłem na kucaka iść.
O nie. Jezus Maria.
Szedłem na kucaka od razu.
Nie dajesz mi żadnego wyboru, Filip.
Nieprawda. Możemy współpracować i razem pokonać wspólnego wroga.
No, już była jedna. Już była jedna współpraca.
Co to jest?
No Auschwitz! Cyklon B!
Ej, nie bij Janek, nie.
Nie, on idzie po ciebie, Filip.
No nie używaj kwiatków! Jesteś posrany! Tylko Leon tego używa.
Ja pierdolę.
No jeszcze gaz, nie? Chłopie, kwiatki jakieś.
O kurwa. Bo się uduszę za chwilę.
Poczekaj.
Pamiętaj, mleczny ma chore serce, nie możesz go za bardzo cieszyć, bo mu pęknie. Biedne serduszko.
No, prawda, prawda.
Nie! Ty śmieciu, nie, nie żyjesz.
Ej, Leon, oglądasz mnie teraz?
No.
Okej. A.
Fajnie, fajnie budowanie, fajne, fajne budowanie.
O kurwa.
Wciska przycisk, nic nie idzie.
O nie, chyba pierwszy raz walczę normalnie.
Mleczny, zabij go.
Wiem, ja go zajebię, spokojnie. Nie bój dupy.
On cię zrobi, on cię tak zrobi, Filip. Już jest po tobie.
O nie! Nie!
Nie!
O!
Jezu!
Nie! Ale mnie szwarno pierdolę.
Ja pierdzielę, wszystko mi się włączyło oprócz tej pompy. Ja już zacząłem, nie wiem.
Brat zaczął tak wszystko wciskać po prostu.
Mi się wszystko włączyło oprócz pompy, w którą miałem zero amunicji.
Ja pierdolę.
A ty grasz przecież na pececie, nie? To ty jeszcze masz gorzej.
O, ja wszystkie przyciski nacisnąłem.
Ja mam najlepiej, bo ja gram na padzie, to jest dobrze.
Tak, tak, Szantusiu, tak. Dobry kotek taki,
Wojtek też gra na
No
taki.
padzie.
No i?
No, ale Wojtek się rozwala większość czasu.
No i tyle. No, czasami, no nie wiem, nie powiedziałbym tak.
No jak ty dostajesz dosłownie 20 z pompy, jak w ciebie strzelam 4 razy.
No jak nie wiesz?
<laughs> Czasami tak jest.
<laughs> Brat się śmieje, jakby nie było kolejnego dnia.
Czas zaskoczyć mojego sąsiada z boksa piątego. I użyć na nim...
A który to jest piąty?
No to jest Wojtek.
<laughs>
Co ja?
<laughs> I użyć na nim nowych sztuczek.
Ej, ja ci pomogę, ja ci pomogę, ja ci pomogę.
To...
Dobra, nie.
<laughs> Nie się wysadził, kurwa. Ja pierdolę.
Nie, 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 nie.
Leon się wypierdolił prawie, wysadził się sam.
Leon się nie pierdoli dzisiaj w tańcu.
Ty! Peter Griffin! O nie, dostałem. Nie mów tak!
Nie no, to za gówno. Do dupy ta pompa jest.
A, to tak nalot wysyła.
Tylko Wojtek potrafi używać takich rzeczy jak nalot.
<laughs>
Nie bij mnie! Nie bij mnie! No spokojnie. O nie bij mnie! To jest Wojtek, nie? Chyba na mnie wydaje.
Leon, zrób mi mamusiu.
<laughs> Co?
Co jest? Co się dzieje, Boże?
A, jeszcze mam laga, świetnie.
A ty jesteś kurwą rudą.
Ej, zabił! Uuu.
Chcę przypomnieć,
O.
Dziwka gra z...
Nie!
że
Ty człowieku!
jest jedynym nieprawiczkiem z wszystkich tutaj.
Nie rozmieniłem salto, wiem, że to
Aha, fajnie, 41 z pompy, nie.
No fajnie, nie?
Leon, wywalony w łeb, nie?
O!
Tak nic nie zrobisz.
Dobra, jest okej.
Kibla.
Zwykły.
Co to jest za broń jakaś?
Ale to przegrasz, to
Co to jest?
Snajperka.
Tak,
To jest snajperka!
Snajpa ciężka na szczepiaki.
A.
Kurwa.
Dobra, zostajesz od...
kurwa.
Au.
Przecież
Tak?
Wojtek zrejżował się i wyszedł.
Minuta idziemy.
Ale na co?
Ja też do lobby.
Do piwnicy, no tak, do
A chodzicie już?
Znaczy, na kurwy.
piwnicy.
A, nie.
Nie, on do piwnicy idzie, mama, wiesz, mama musi zrobić daily.
No, spać też chcę.
Leonowi.
No.
No tak, Janka nie słyszę, więc mogę być strzonego.
10 razy niszczenie tyłka Leona, nie? Po prostu, no, ja nie wiem, jak to wytrzymuje. On dosłownie jak ten, jak Dreamy Bull XXX po tym, jak się fistował. Jak dosłownie, tak, jak masz takie najgorszą srakę w swoim życiu, wszystko cię boli i czujesz, jakby twój tyłek oddychał. To Leon ma tak codziennie. I ja po prostu współczuję Leonowi, że musi przez to przechodzić codziennie. No ale niestety, jak ktoś ma taką matkę, no to trzeba liczyć się z konsekwencjami.
Ty! Gdzie on jest? Chłopie, zniknął Wojtek!
Leon?
Nie, bo Wojtek siedzi w lobby, ja też siedzę.
Aha, no to fajnie. Ja go podjeżdżam cysakiem.
No wiem, że fajnie.
A on nawet nie gra.
Ja pierdolę.
A! A! No co się dzieje?
Dobra, chłopaki, narka, ja kończę na dzisiaj.
No.
No, nareszcie.
No, nara.
Dobra.
Nareszcie to Leona, kurwa, tam coś, no.
Co się dzieje tutaj?
Nara, Leon też. Narka.
Dobra, używam fruta. No pff.
Leon, możesz przestać być taką kurewską, pisowską kurwą.
O, tu jesteście, dobra.
Ja rozumiem, że twoi rodzice są prawicowi.
Jakby to powiedzieć? No ja, ale wiesz, ty co ostatnio miałeś się bić, a nie ze mną znowu.
Dobra, już jestem.
<laughs>
O Jezu, lako!
Dobra, do lobby, do lobby.
Dobra, dołączam do was.
Czy gramy?
A czemu...
A w sumie gramy, gramy.
A czemu Mlecznego nie ma?
Co?
Bo on poszedł.
Skończył już.
A, no to dobrze.
Łatwo z tą Leon, łatwo, łatwo, Leonik.
Noren. Mam może trzy wianka może.
Łatwo, Leon.
Spróbuję przynajmniej.
A ja nie mogę do was dołączyć.
Czemu?
Nie wiem, pokazuje, w ogóle mi wyskakuje sesja gry zamiast tam BIOS Arena i nie mogę dołączyć.
To Wojtek, to rozpocznij nową sesję i po prostu my tutaj damy gotowość i się odpali nowa gierka.
No bo tak to jest ostatnie u mnie ten.
No ale ja nie mogę rozpocząć nowej sesji. W tym jest problem.
Ja gram ostatnią rundę i tak więc.
Jezu, nie, Leon, ty jesteś taką baby. Taki Jesus Christ. Jesus Chrysler.
O. Okej.
I don't care.
That's my dog. That's my dog. Emma dog.
Nie, Nie ta broń.
Moja baby mama dzwoni do mnie o 13.
Dobra, wychodzicie?
Mówię ci, ostatnia runda.
Czemu nie płacisz alimentu?
A no tam jest Janek. A.
No, zmieniłem miejsce specjalnie dla ciebie.
Dziękuję, że czuję się specjalny.
No, bo ty jesteś specjalny.
Wiem.
Kurde no.
Kręcił na mnie się.
Umysłowo jesteś specjalny głównie.
O Jezus, nad głową dosłownie, no nie. No co jest?
Nie, Leon, ty jesteś takim pedałem grając tego PM-a. Leon jest takim gejem.
No kurde! No, jak mi myszka nie działa, to tak.
No, w sumie jesteś gejem, jak cię mama non stop.
Jak mi myszka nagle zwalnia.
Jak cię mama używa do cam dumpu.
Aha.
Dobra, kończę ten filmik.
Mhm.